On mnie kocha, czy mnie nie kocha? Czy on mnie lubi, czy mnie nie lubi? A czy on mnie chce, czy on mnie nie chce? Sprawdźmy, czy mnie kocha. No, czy ciebie kocha? <laughs> On, ona, czy ciebie kocha? Uj, uj. Ja tu uczuć takich nie widzę. Ja tu widzę raczej porzucenie, brak kontaktu, odcięcie się od tego. Hmm. A czy lubi? No, na pewno lubi, tylko kłamstwa są. Ale tu energie szybciutkie się pokazują. Czy chce? Chce, czy nie chce? No jeszcze nie wie, czy chce, czy nie chce. Chce, czy nie chce. Chcieć nie wie. Coś by chciał, ale nie wyjdzie. Och, no tak, bitwa w głowie. No trudno. Nie tym razem, nie wyszło. Jak już się y, namyśli, to wrócimy do tematu.